Drodzy słuchacze, dwudziestego trzeciego kwietnia obchodzony jest Światowy Dzień Książki. To doroczne święto organizowane przez UNESCO od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w celu promocji czytelnictwa, edytorstwa i ochrony praw autorskich. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to rok, któremu patronują Cyprian Kamil Norwid, Stanisław Lem, Tadeusz Różewicz oraz Krzysztof Kamil Baczyński. Postanowiliśmy połączyć te dwie inicjatywy, dlatego też dziś uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy Promyk z Gościna odczytają Państwu utwory tych wybitnych polskich twórców. Zatem zapraszam do wysłuchania naszych interpretacji arcydzieł polskiej literatury.
Cyprian Kamil Norwid, mój ostatni sonet. Bądź zdrowa. Tak ponury Byron żegnał żonę. Tak i nie jeden luby lubą swą niestałą. Lecz mych pożegnań chwila będzie oniemiałą, chociaż zawsze wymowne oczy wspłomienione. Teraz więc, póki jeszcze niebo jest łaskawsze, póki jasność Twych spojrzeń jeszcze dla mnie świeci, a zasłona przyszłości czarnych chmur nie wznieci, żegnam Ciebie, o luba, żegnam Cię na zawsze. Na zawsze? Może z żalem Twe usta powtórzą, może nawet Twe oko w rozstania godzinie uroni łezkę, kiedy wspomnienia się wzburzą. Lecz żal ten, jak ślad łodzi płynącej, przeminie i łza oschnie, gdy losy radości wywróżą i w pierzchliwej pamięci pamięć o mnie zginie.
Cyprian Kamil Norwid. Moja piosenka. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą ziemi przez uszanowanie. Dla darów nieba tęsknię mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, panie, do beztęsknoty i, i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, panie, tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi. I tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, panie.
Tadeusz Różewicz, twarz ta sama, twarz poety, otwarta, pełna cisza, twarz ta sama, zupełnie inna. Ze ściany patrzy na mnie maska, twardym, pustym okiem.
Stanisław Lem Solaris. Wcale nie chcemy zdobywać kosmosu. Chcemy tylko rozszerzyć Ziemię do jego granic. Jedne planety mają być pustynne, jak Sahara, inne lodowate jak biegun, albo tropikalne jak dżungla brazylijska. Jesteśmy humanitarni i szlachetni. Nie chcemy podbijać innych ras. Chcemy tylko przekazać im nasze wartości i w zamian przyjąć ich dziedzictwo. Mamy się za rycerzy świętego kontaktu. To drugi fałsz. Nie szukamy nikogo oprócz ludzi. Nie potrzeba nam innych światów. Potrzeba nam luster. Nie wiemy, co począć z innymi światami. Wystarczy ten jeden, a już się nim dławimy.
Krzysztof Kamil Baczyński. Pieśń o szczęściu. Dziś rano cały świat kupiłem. Gwiazdy i słońce, morze, las i serca lądy i rzek żyły. Ciebie i siebie, przestrzeń, czas. Dziś rano cały świat kupiłem. Za jedno serce cały świat. Nad gwiazdy szczęściem się wybiłem. Nad czas i morskie głębie lat, gorące morza sercem płyną. Po złocie nieprzebytych sław, gdzieś rzeki nocy mnie wyminą. W głębokich morzach złotych traw chcę czerwień zerwać z kwiatów polnych, czerwienią nocy spalić krzew. Jak pie, piersi nieba chcę być wolny, w chmury się wbić w koronach drzew, morzem w nocy.
Noc ciszą, noc się ciszą kołysze, zmęczona wzruszeniem. Woda pachnie księżycem wśród dygów błyszczących. Nieskończone bez ciała, wśród faliste drżenie i cień nocy śniawy po wodzie się pnący. Szczęście palce rozdz- rozdzwania drżące miękkim pulsem. Myśli czernią zakrzepłe na błyskach dygoczą. Serce tętnem uderza w wielkiej piersi nieba, w głąb rozczerni i szczęścia płyniesz ze mną nocą.
Tadeusz Różewicz. Ta, jak dobrze, jak dobrze mogę zbierać jagody w lesie. Myślałem, nie ma lasu i jagód. Jak dobrze mogę leżeć w cieniu drzewa. Myślałem, drzewa już nie dają cienia. Jak dobrze, jestem z tobą. Tak mi serce bije. Myślałem, człowiek nie ma serca.
Tadeusz Różewicz, wodzę oczami, płyną chmury nad domem, w którym życie moje schodzi. Czarne warcząc przewalają się nad ziemią, jasne przemijają, jakby ich nie było. Wzrastam w życie coraz głębiej i szerzej. Nietrwałe wodzę, trwałe wodzę oczami za chmurami i mocniej kocham ziemię, deptaną ludzkimi stopami.
Cyprian Kamil Norwid Fraszka. Jeśli ma Polska pójść nie drogą mleczną, w całoludzkości gromnym huraganie, jeżeli ma być, jeżeli ma być nie, niedemokratyczną, to niech pod carem na wieki zostanie. Jeśli mi Polska ma być anarchiczną lub socjalizmu rozwinąć pytanie, to już ja wolę tę pan, panslawistyczną, co pod Moskalem na wieki zostanie. Tu oba dłońmi uderzą w kolana, aż się poruszył stół za stołem ściana. Aż się oberwał gwoździem krzyż gipsowy i padł jak, i padł jak śniegu garść. Koniec rozmowy.
Różowicz Tadeusz, Bursztynowy ptaszek. Jesień, ptaszek bursztynowy, przyjeź, przy, przy, przejrzysty, z gałązki na gałązkę nosi kroplę złota. Jesień, ptaszek rubinowy, Świetlisty z gałązki na gałązkę nosi kroplę krwi. Jesień. Ptaszek lazurowy umiera, z gałązki na gałązkę krople deszczu spada.
Różewicz Tadeusz, Skrzydła. Kiedy odchodzę dalej, nie zatrzymuj mnie, nie ze, odchodzę dalej. Ręce ze wszystkich stron, ruchliwe ręce rozpraszają mnie i roznoszą. I zaczyna się tropienie, i zaczyna się gra świateł i rąk, i są cienie na białych obłokach, cienie rąk i skrzydeł, choć nie ma między nami aniołów.